To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Cisco powołuje Kevinem Weila z OpenAI do Rady Dyrektorów. Kevin Weil, Chief Product Officer w OpenAI, dołączył do Rady Dyrektorów Cisco. Jego doświadczenie w obszarze sztucznej inteligencji, innowacji technologicznych i rozwoju produktów ma wnieść istotną wartość do strategicznych działań firmy. Kevin ma imponujące osiągnięcia w zakresie skalowania produktów, które przynoszą realną wartość biznesową klientom, powiedział Chuck Robbins, C E O Cisco. Cieszymy się, że będziemy mogli skorzystać z jego bogatego doświadczenia w obszarze sztucznej inteligencji i innowacji produktowych, by wesprzeć nasze strategiczne inicjatywy i przyspieszyć rozwój Cisco. Weil wnosi do Cisco szeroką wiedzę w zakresie zarządzania produktami i innowacji technologicznych, zdobytą na kluczowych stanowiskach w czołowych firmach branży technologicznej. Jako Chief Product Officer w OpenAI odpowiada za przekształcanie przełomowych osiągnięć badawczych w dziedzinie A I w praktyczne, skalowalne rozwiązania, z których korzysta ponad pięćset milionów użytkowników na całym świecie. Wcześniej pełnił funkcję prezesa do spraw produktu i biznesu w Planet Labs, był współzałożycielem kryptowaluty Libra, wiceprezesem do spraw produktu w Instagramie oraz starszym wiceprezesem do spraw produktu w Twitterze. Jestem zaszczycony możliwością dołączenia do Rady Dyrektorów Cisco, firmy, która tworzy infrastrukturę niezbędną do urzeczywistnienia potencjału A I, powiedział Kevin Weil. Z niecierpliwością czekam na współpracę z Chuckiem Robbinsem i zespołem Cisco nad tworzeniem rozwiązań o realnym wpływie na rzeczywistość i wykorzystaniem nadchodzących szans. Poza działalnością w Cisco, Kevin Weil zasiada również w Radzie Dyrektorów organizacji The Nature Conservancy. Ukończył studia magisterskie z fizyki na Uniwersytecie Stanforda oraz licencjat z fizyki i matematyki na Uniwersytecie Harvarda, który ukończył z wyróżnieniem summa cum laude.